Schodząc powoli, zobaczyła w jaskini na ścianach malowidła, które wydawały się być starożytne i tajemnicze. Przedstawiały one sceny, których Aria nie mogła zrozumieć. Postacie w dziwnych ubiorach, tajemnicze rytuały i krajobrazy, które nie pasowały do Antarktydy. Podziwiając te malowidła, zeszła niżej i odkryła dziwne księgi, starannie umieszczone na kamiennych półkach. Ponadto w jaskini, jak na ten rejon, było bardzo ciepło i z góry dobiegało światło, w którego kierunku się udała. Idąc dalej w dół, wyszła na prostą, mijając kolejną ścianę, spostrzegła przed sobą większą przestrzeń oświetloną promieniami słońca, które padały z góry na drzewo, tak na drzewo. Aria nie do końca zdawała sobie sprawę z niesamowitości tego miejsca, na którego środku rosło to drzewo. Zdobione wysokie kilkunastometrowe ściany i kolejne wejścia niczym z opowieści przygodowych. Jedno cisło się na jej usta
Wow.
i nie mogła przestać się zachwycać. Dotarło do niej, że ta misja i Lex muszą mieć bardzo specyficzne znaczenie i być może wpakowała się właśnie w coś takiego, że nie będzie jej dane opowiedzieć o tym miejscu nikomu więcej i że pozostanie w tym życiu z tą wiedzą samotna i ta samotność w tym momencie już nie była taka fajna. No bo po co widzieć coś takiego i nie móc nikomu o tym opowiedzieć? Po co mi to? Zadała sobie wewnętrzne pytanie.